Dnia 18 września przypada Światowy Dzień Środków Masowego Przekazu. Stolica Apostolska w tym razem chce, żebyśmy przeżywali ten dzień pod hasłem właśnie komunikacji i miłosierdzia, powiązania komunikacji i miłosierdzia. Wiemy, że w obecnym czasie trudno jest ograniczyć się tylko do tego przekazu słownego, takiego, z jakim mamy do czynienia w parafiach, z tym przepowiadaniem parafialnym, które jest najważniejsze, ale ono zyskuje wielce, jeśli jest wsparte właśnie przez media. Media i Ewangelia na dachach, tak zwana, czyli ta głoszona poprzez różnego rodzaju media, dociera do większej ilości ludzi i na pewno może w szczególności dotknąć tych, którzy w Kościele się nie odnajdują, czy których trudno znaleźć w Kościele. Tym razem chodzi nie tylko o zwykły przekaz Ewangelii, ale też i o pewne ukierunkowanie tej Ewangelii na miłosierdzie i podniesienie akurat aspektu miłosiernego Ewangelii. To, rozumie się, jest coś, co bardzo koresponduje z głównym nurtem myślenia Ojca Świętego Franciszka. Faktycznie papież najwięcej mówi o miłosierdziu i nie tylko o jego różnych aspektach, ale i o tej zachęcie, która płynie do całego Kościoła i każdego człowieka wierzącego, by okazywał w oblicze miłosiernego Chrystusa, by w drugim człowieku też dostrzegł Chrystusa, który potrzebuje miłosierdzia. Więc z jednej strony my sami jako grzesznicy wiemy, że potrzebujemy miłosierdzia, z drugiej strony też i ze względu na doznane miłosierdzie powinniśmy też się bardziej otwierać w kierunku tych, którzy są najsłabsi, którzy bardzo potrzebują naszego miłosierdzia jako odblasku tego światła, które idzie od samego Chrystusa.